Pójdziemy do tamtego pokoju od razu. Czy to jest tak ciemno? O Jezus! Ja pitole. A więc witam, tutaj Maro PL, a to jest Reflexes, ale to tak naprawdę jest Baldi's Basics. No, po prostu mod do Baldiego, który będziemy dzisiaj grać. Czemu Baldi? Ponieważ tak. <laughs> Bo nie chcę tylko nagrywać Friday Night Funkin', którego już na kanale jest mega dużo. Z góry przepraszam standardowo za moje krzesło, które słychać jak nie wiem. Spróbuję się... O. Ale no, postanowiłem, czemu by nie zagrać od razu w jakiegoś horror moda. Oczywiście pojawi się więcej, jeśli ten film dobrze się wybije i takie tam. No dobra. Reflexes to jest mod o doktorze Reflexie i nie wiem, zobaczymy. Let's go. Co to? <laughs> To mi się już nie podoba. Czemu jest tak ciemno w ogóle? Jego w ogóle nie widać, to jest creepy as hell. To jest jeszcze chyba stary Baldi, nie? O, super. O. Dobra, 13, 9, 8. Wow, you exist. Dawno też nie grałem w Baldiego, taki fun fact. Bardzo mi się nie podoba ta cisza. Bisoda? Dzięki, mordo. O, jesteś obrzydliwy. W oryginalnej grze w miarę miły jest, ale tutaj... 14, 6. No i nie wiem. I hear every door you open. O, fuj. To jest obleśne. Boję się. Co jest? Co? Taka mi się już bardzo, bardzo nie podoba. Baldi, ale nie ma tu Baldiego przecież. Aż się, naprawdę ja się cykam wychodzić stąd, nie? Dobra, ale mam plan, bo tu nie ma mapy. No niestety. Wyjdziemy, pójdziemy do tamtego pokoju od razu. Czy to jest tak ciemno?
Wow, Jezus! Ja pitole. O, ale to jest szpetne, ale to jest ohydne. Próbujemy od nowa, I guess. Ale okej, teraz wiemy przynajmniej co robić. W pokojach nas chyba nie może złapać, jak tak patrzę. Wow, you exist. Nie cieszę się. Dawaj to, thanks. Daj mi ten zeszyt. Najbardziej mnie to straszy, że tylko on tu jest. To jest tak dosłownie ciemno. O, dobra. Chodźmy tą samą drogą może. O, on chyba nie może wejść do pokoju. Czemu ty tu jeszcze jesteś? Fuj. To bardzo fuj. W ogóle te nożyczki mi się do czegoś przydadzą tutaj? Boję się aktualnie wyjść. Ja może poczekam, aż on przeleci. Ponownie. Cykam się. Ja się tu chowam, ja... O nie. Nie złapiesz mnie? Okej, dobra. Czemu on się śmieje? <laughs> On się śmieje jak Peter Griffin w ogóle. Okej, trzeci zeszyt. Matematyka rozszerzona. -1. 6. I nic. Uff. Naprawdę się cykam w to, nie? To ja może znowu poczekam. O, leci. Widziałem go.
Ja się tu chowam, nie? To... U. U. Iu. Dobra, kolejny zeszyt 8. Minus 4. I hear every door you open. No właśnie się zastanawiam, czy on dosłownie słyszy, czy nie. Buty. Czy im potrzebne buty? Nie, ja się boję teraz wyjść, bo to jest najdłuższy korytarz, ale może tam być, nie? Aha. Gdzie jest Bisoda? Jest. I wezmę sobie może...
Hello!
Było blisko. <laughs> No wiecie co? Może to jest inna taktyka trochę. Speedrunujemy tę grę teraz. I lecimy po tamten zeszyt, później idziemy po zielony. O kurde! On może wejść jednak. On jednak może wejść do pokojów. Teraz musimy iść w prawo. Coś powiedziałem, nie? Aż po prostu nie mamy szans, no. Dobra, minie. Wiecie co, ja może po prostu obejrzę gameplay na YouTubie.
Bruh.
Ok, a więc oglądamy tutaj film od Media Game Guides, tak? Dobrze. Oczywiście podlinkuję go w opisie. No, zobaczmy, jak to wygląda dalej. To jest już siódmy zeszyt, jeśli się dobrze nie mylę. Chyba. Mhm. Cisza, nic nie słychać całkowicie w ogóle. Ale teraz przynajmniej coś widać, no. Jakieś nowe dźwięki są.
Jakiś alarm? Nawet nie wiem. No, dobrze mówiłem, że jest więcej drzwi jakby wstawione tutaj. O, no i też woli przeczekać, widać. Czego się nie dziwię. Oho. Ale widzicie, jakie on ma ruchy dziwne? Właśnie mówiłem, on nie leci tak całkowicie prosto, prosto. No tutaj już bym się bał, że już po prostu przegrałem, nie? Ja bym się poddał. Nie no, ma już wygraną. Już wiadomo, że wygrał, nie? Tutaj wystarczy go jeszcze raz bisodować. No albo wejść tutaj. O, The Final Lesson też będę grał. A. Czy mogę się po... <sighs> Oczywiście. You gonna make me cry. To, co mówi na końcu. Ciekawy ten mod, naprawdę. No więc przepraszam, że nie przeszedłem tego moda tak jak powinienem, ale no próbowałem. No i co? Taki krótki film dzisiaj, ponieważ chcę, żeby przynajmniej być bardziej regularnym. No. Ja zachęcam do zaobserwowania mnie na Instagramie przy okazji. Założyłem tam konto, gdzie też umieszczam różne informacje. No i co? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.